Cześć, dzisiaj jest piątek i zaczynam vloga wieczorem. Jestem już wykąpana, jak widzicie, bez makijażu, ale postanowiłam, że dzisiaj chwilę do Was pogadam, ponieważ zawsze o tym zapominam, a teraz właśnie jak się wykąpałam, zmyłam makijaż, już nakremowałam twarz, to wróciłam do używania odżywki L'Biotica. Kiedyś ją Wam pokazywałam już kilka miesięcy temu, nie wiem, 3 miesiące temu, że kupiłam ją w Super-Pharm, one leżały przy kasie, kosztowały 12 zł. Była wersja na dzień i na noc. Ja mam tą, zobaczcie, na noc. To nie jest nic w stylu Long for Lashes. To jest taka odżywka, zobaczcie, zwykła z taką szczoteczką jak tusz do rzęs. I ona miała poprawiać kondycję naszych rzęs. Tak naprawdę działać również na ich wzrost, natomiast generalnie jakieś ma tam oleje, coś tam jeszcze, wiecie co? Jak znajdę ją gdzieś na internecie, ja Wam podlinkuję na dole, żebyście mogły sobie o niej przeczytać co nieco, no chyba że macie i używacie. Natomiast ja ją zaczęłam stosować dość regularnie, jak ją kupiłam. Przez 2 miesiące używałam jej praktycznie dzień w dzień, co wieczór po prostu po demakijażu właśnie stosowałam ją na rzęsy, czasami też, słuchajcie, przejechałam sobie brwi. I muszę Wam powiedzieć, że tak jak wspomniałam, ona nie działa tak jak Long for Lashes, że Wasze rzęsy po prostu nagle gwałtownie zaczynają rosnąć, ale na początku jakby nic się z nimi nie dzieje, a po 3-4 tygodniach dość mocno zaczynają nam rosnąć. To działa troszeczkę inaczej, to faktycznie wzmacnia te rzęsy i teraz po tych niecałych 3 miesiącach, dlatego że ją ostatnio odstawiłam, ponieważ zaczęłam używać tą odżywkę taką, wiecie, z Eveline, tą białą, tą z olejem arganowym. I tą odstawiłam, bo stwierdziłam, że za dużo tych odżywek, ale jak ją stosowałam przez 2 miesiące co wieczór, to muszę Wam powiedzieć, że te rzęsy naprawdę ładnie wyglądały. One mi praktycznie w ogóle nie wypadały. Jak malowałam tuszem, to jednak widziałam tą różnicę, że one są takie troszeczkę jakby grubsze, dłuższe. To nie był efekt spektakularny, na pewno nie, ale różnica była widoczna, więc myślę, że jak macie słabe rzęsy, wypadają Wam, to warto sobie tą odżywkę kupić. Nie wiem, jak się sprawdza ta na dzień, podejrzewam, że to jest to samo, ale nie jestem pewna, nie patrzyłam na składy. W każdym razie, to jest totalne przeciwieństwo tej z Eveline, ponieważ ta z Eveline, tak jak Wam ostatnio wspominałam, poczekajcie, Wam ją pokażę. Bo pamiętam, że widziałam też tą wersję zieloną, ja mówię o tej wersji. To jest SOS Lash Booster. To słuchajcie, ta też miała działać właśnie, o, podwaja objętość rzęs, wydłuża, wzmacnia, odżywia i regeneruje, przyspiesza wzrost, zapobiega wypadaniu. Ja praktycznie po niej, słuchajcie, nic nie widzę, oprócz tego, że faktycznie, już Wam to mówiłam, jak pomaluję tą odżywką rzęsy i na to nałożę maskarę, to faktycznie jest efekt wow i to widać po prostu na pierwszy rzut oka. Natomiast jeśli chodzi o tą całą resztę, że ona wydłuża, wzmacnia, odżywia, regeneruje, słuchajcie, nic. Tak wypadają po niej rzęsy, że Ja tutaj już jej dużo nie mam, bo widzę, że coraz mniej jej się nakłada na rzęsy, więc na razie ją odstawiam i zaczynam stosować znowu tą, ponieważ muszę te rzęsy troszeczkę zregenerować, bo słuchajcie, ona mi strasznie, o ja ją używam jakiś... Kiedy była promocja w Rossmannie? No ponad miesiąc już, no około miesiąca liczmy. I strasznie, każdego dnia, słuchajcie, wypadają mi w ciągu dnia, wypadają mi przy demakijażu, tak więc ta jest licha, więcej jej na pewno nie kupię. Po prostu miałam tą zieloną, było dokładnie z nią to samo, tak więc ta odpada, tą jak najbardziej Wam polecam. Dobra, idę obejrzeć sobie troszeczkę YouTube'a, ponieważ tak jak Wam mówiłam, jest piątek wieczór, więc korzystam z okazji, że mam wolny czas i wróciłam właśnie z kosza, dlatego właśnie się odświeżyłam i już się nakremowałam. Muszę się jeszcze nabalsamować, ponieważ mam bardzo suchą skórę. I właśnie sobie siądę i nadrobię wszystkie filmiki, które mi zostały tak naprawdę z całego tygodnia. Tak więc odezwę się na pewno do Was jutro. Do usłyszenia. Cześć, jest już sobota i godzina 9 i ja zaraz idę na zakupy, ponieważ po pierwsze to jest standard, ja zawsze w sobotę rano chodzę na zakupy, jakoś tak staram się w tygodniu nie chodzić, raczej w sobotę robię sobie listę, co potrzebuję i też teraz sobie taką listę zrobiłam, żeby wiecie, nie kupować niepotrzebnych rzeczy. Czasami człowiek będąc w sklepie nawet nie pamięta, co ma w domu i bierze wszystko, co mu wpadnie w ręce, a potem się okazuje, o Boże, dokupiłam kolejne to, to, to. Więc ja staram się robić listę w domu, patrzeć, co mam w lodówce, co mam na półkach, co potrzebuję, czego nie potrzebuję. I właśnie, teraz taką listą idę sobie na zakupy i muszę Wam powiedzieć, że siedzę w domu, jest mi strasznie zimno. Mam taką bluzkę na ramionczkach teraz założoną, przed chwilą suszyłam włosy, to trochę tak się, wiecie, rozgrzałam, ale generalnie mam ręce jak lody. Nie wiem, jest około 10 chyba stopni, niby jest słońce, ale słuchajcie, nie wiem, ja jestem tak zmarznięta, że po prostu szok. Tak więc idę zobaczyć, co tam w Biedrze. Chleb mam, więc do piekarni nie będę szła, tylko się jeszcze ubiorę. Makijaż mam taki bardzo delikatny zrobiony, więc odezwę się do Was, jak wrócę. Cześć, witajcie w niedzielę. Wczoraj się do Was nie odzywałam, dlatego że wyobraźcie sobie, przeszłam 20 km na piechotę. Oczywiście nie za jednym razem, ponieważ najpierw byłam na zakupach i zrobiłam 10 km, potem przyszłam, nagrywałam dla Was filmiki i poszłam na kolejny spacer, taki wieczorny, około godziny chyba 17 i zrobiłam kolejne 10 km. Boże, chyba tyle to ja nigdy nie zrobiłam. I tak mnie wszystko boli do teraz, bo wczoraj już w nocy czułam, słuchajcie, że mnie tak wszystkie gnaty bolą i nie mogłam zasnąć do wpół do trzeciej. O wpół do trzeciej jeszcze nie spałam, słuchajcie. Generalnie oglądałam na właśnie, nie wiem, chyba TLC taki program, ja staram się go co sobotę oglądać, ponieważ wiecie co? Jest bardzo zastanawiający tak naprawdę, bo to są historie wielkiej wagi, to się chyba tak nazywa i to jest o takich grubasach, które mieszkają w Ameryce, które ważą po kobiety i mężczyźni, którzy ważą po 300 kilo i muszą schudnąć, żeby jechać na operację właśnie zmniejszenia żołądka. I powiem Wam szczerze, że tak się w to wkręciłam, bo Ciekawe to jest o tyle, jak można, słuchajcie, być już tak grubym, że nie wstaje się z łóżka i dalej jeść. Ja wiem, że to jest choroba, to jest nałóg, to jest coś strasznego w ogóle, nie móc przestać jeść, ale powiem Wam, że wczoraj po prostu ten facet, którego oglądałam, to była tragedia. Boże, jak on wyglądał, on miał zapalenie tkanki łącznej, całe nogi w bąblach, on w ogóle już od 3 lat nie wstawał z łóżka. Ważył 380 kilo, słuchajcie, całe nogi w bąblach, coś mu się tam sączyło z tych, wiecie, tych bąbli, po prostu tragedia. W ogóle, a ile roboty przy takim chłopie, który leży, wiecie, waży 380 kilo, nie może wstać do toalety, nic, tragedia po prostu. Tak więc słuchajcie, jeżeli macie czas w sobotę w nocy i nie macie co robić, to sobie obejrzyjcie, bo to jest naprawdę bardzo fajny program. Dzisiaj rano wstałam i w ogóle była mega cisza, ponieważ mój sąsiad ostatnio jakoś tak wyjeżdża na weekendy i jest naprawdę spokój, przynajmniej w weekendy, za to w tygodniu nadrabia, ale czytam taką książkę, wstaję sobie rano i czytam taką książkę, zawsze w sobotę rano siadam z kawą w łóżku i czytam i w sobotę i w niedzielę właśnie po ileś tam rozdziałów staram się przeczytać. I summa summarum przez 2 weekendy, zobaczcie, ile przeczytałam. O, tak Wam pokażę. Jestem już dosłownie na samym końcu i lada chwila rozwikłam tą zagadkę, co tam się dzieje w tej książce, ponieważ ta książka nazywa się Wioska Morderców. I jest dosyć taka zakręcona, w sensie to śledztwo, które jest tam prowadzone, jest dosyć takie zawiłe i całkiem fajnie się czyta, bo aż chce się ją czytać. Ja nigdy nie czytałam takich grubych książek. W ogóle mało czytam książek, które nie są książkami na faktach. Ja zdecydowanie bardziej wolę takie książki, które mają swoje odbicie w rzeczywistości. To jest jakaś tam historyjka, niby taka kryminalna, trochę taki thriller, ale naprawdę bardzo ciekawe. Jeżeli lubicie książki, to polecam, przeczytajcie sobie. Jestem mega ciekawa zakończenia, więc myślę, że przyszły weekend i skończę tą książkę, chyba że jeszcze dzisiaj będę ją czytać. W każdym razie, co ja chciałam Wam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, pierwsza rzecz to słuchajcie, w piątek wieczorem, jak oglądałam filmik którejś z Was, to tak z boku w polecanych wyświetliła mi się, słuchajcie, miniaturka i na tej miniaturce zobaczyłam dziewczynę, która jakiś czas temu nagrywała na YouTubie, ale to jakiś czas temu to mam na myśli 2-3 lata temu i pożegnała się, powiedziała, że już nie będzie więcej nagrywać i słuchajcie, jak ja ją tam zobaczyłam, to się tak ucieszyłam. Włączyłam sobie jej filmik i zaczęłam wszystkie filmiki po kolei oglądać. Ja nie wiem, ona zaczęła nagrywać chyba w lutym, więc trochę tych filmików tam jest na tym kanale, nie wiem, około 30 chyba. Ona teraz się nazywa, żebym teraz nie pokręciła, z grubszą. Ja Wam podlinkuję, dam Wam link na dole, żebyście mogły sobie zobaczyć, może też ją pamiętacie. Jej kanał kiedyś nazywał się Big Beautiful Lulu. Słuchajcie, dziewczyna jest tak śmieszna, tak pocieszna, tak normalna, naturalna. Ona jakby, wiecie, prowadzi takie normalne życie. Ona nie kupuje stosu kosmetyków, ubrań, po prostu co jakiś czas kupi sobie coś fajnego. Ona jest taka bardzo, taka, wiecie, taka elegancka i w ogóle taka naprawdę bardzo fajnie się ją ogląda. Cieszę się, że wróciła i na pewno nadrobię wszystkie filmiki dzisiaj, bo jeszcze tam parę mi zostało.
Dodatkowo zapisałam się do fryzjera. Wiem, że dziwne, ale słuchajcie, ja nie idę teraz do fryzjera. Zapisałam się na sierpień, dlatego że pomyślałam, że niech te włosy jeszcze odpoczną teraz. Teraz są wakacje, pewnie będzie ciepło, więc niech one sobie trochę odpoczną. Postaram się, natomiast nie wiem, czy mi się uda, ale postaram się ich nie farbować, dlatego że tego 14 sierpnia, nie wiem, czy Wam powiedziałam, 14 sierpnia idę do tej fryzjerki, która kiedyś robiła mi ombre. Zawsze Wam się podobały te moje ombre i właśnie do niej się zapisałam. Mówiłam Wam, że do niej ciężko się dostać, natomiast wczoraj napisałam, no i nie zapisała. I stwierdziłam, że wolę zapłacić trochę więcej, ale mieć porządnie zrobione włosy. Z chęcią ponoszę sobie znowu ombre, dlatego że to jest wersja idealna dla mnie, w sensie góra ciemna, dół jasny, ponieważ te włosy nie są całe. Ja wiem, że to się nudzi, pewnie za jakiś czas mi się znudzi, bo ja, no każdy tak chyba ma, że jak za długo coś nosi, to mu się to nudzi. Ale wiem, że ona mi dobrze zrobi. Wiem, że po jej farbowaniu będę miała przynajmniej 3 miesiące bez farbowania, dlatego że ona mi bardzo ładnie robi te odrosty, że one są w takim naturalnym kolorze, że jak byłam w zeszłym roku, to przez pół roku, słuchajcie, nie farbowałam włosów. To jest mega i dlatego z chęcią do niej pójdę, niech ona mi zrobi te włosy. Co prawda jeszcze trochę muszę poczekać, ale spoko, wytrzymam. Jeszcze chciałam Wam zapytać o jedną rzecz. Wczoraj rozmawiałam z moją Kamilką o bazach. Ona mi się zapytała, czy stosuję jakąś bazę pod makijaż. I wiecie co, bo ona, jak wiecie, mieszka w Anglii i tam jakaś pani w jakimś sklepie kosmetycznym, już nie wiem, gdzie ona mówiła, w Bootsie, czy gdzieś właśnie powiedziała, że powinna ona używać bazy pod makijaż. I tak się właśnie zastanawiałam razem z nią, jak te bazy tak faktycznie działają. Czy w ogóle te bazy się, słuchajcie, nakłada na krem, czy bez kremu? Ja jakoś, wiecie co, mam jedną bazę z AA, taką matującą, natomiast powiem Wam szczerze, że użyłam 2 razy i jakoś chyba nie zauważyłam efektu jakiegoś wielkiego, żeby ta twarz inaczej wyglądała. Kiedyś miałam też bazę z Astora i chyba z Rimmela, też nie widziałam żadnej różnicy, oddałam te bazy. I właśnie chciałam się Was zapytać, czy Wy stosujecie bazy, jak tak, to jakie? I czy one w ogóle działają? W sensie takim, czy widzicie jakąś diametralną różnicę w ogóle w wyglądzie twarzy, makijażu, bo no nie wiem, ja z tych baz, które miałam, nie byłam zadowolona, no bo jakby, nie wiem, też, wiecie co, ja też tak się zastanawiam, czy baza przy takim dłuższym użytkowaniu, w sensie codziennym, czy ona nie będzie powodowała, że będą nam krosty wyskakiwały. Mi się zawsze wydawało, że im mniej tych kosmetyków na twarzy, tym lepiej, natomiast nie wiem, no to też jest tak, że jak ja nie używam, to za bardzo się na tym nie znam i nie wiem, czytałam przy jakiejś bazie z Lirene, takiej matującej chyba, takiej różowej i miała ogólnie dobre opinie, ale właśnie nie wiem, jakoś tak Kamila jakąś tam jedną ma, stwierdziła, że jakąś jeszcze w Polsce sobie kupi właśnie jak będzie może tą z Lirene, ale chciałam Was zapytać, ona ogląda filmiki, więc na pewno też z chęcią sobie poczyta Wasze komentarze, jeżeli napiszecie, czego Wy używacie, czy się u Was to sprawdza. I to już jest tyle. W ogóle dzisiaj zrobiłam sobie taki bardzo delikatny makijaż i tylko usta pomalowałam tą pomadką, już Wam pokażę. Dawno jej nie miałam na ustach. To jest Million Dollar Lips Wibo w numerku 6.
Ja Wam powiem szczerze, że tak jak one ładnie wyglądają na ustach, tak nie przepadam za nimi. Ogólnie leży jedna i druga i w ogóle ja mam kitę na jednym boku. Wiecie co? One strasznie wysuszają i zastanawiam się, czy po prostu przy... Tak jak teraz sobie nałożyłam, to jestem po prostu, słuchajcie, zajarana tą pomadką. Przepięknie ona wygląda, w ogóle nie trzeba być prawie w ogóle pomalowanym i naprawdę te usta mają taki piękny kolor. Ale ja wiem, że za godzinę, za dwie ona nie będzie już tak fajnie wyglądała, usta będą suche. I nawet jak ją zetrę, bo domalować się raczej nie da tej pomadki. Jak zetrę i będę chciała znowu pomalować usta, to ona już tak ładnie nie będzie wyglądała, więc tylko teraz rano, jak mam nawilżone usta, ją nakładam, to taki efekt jest naprawdę wow. Ale wiem, że w ciągu dnia już niestety tak nie będzie. Ogólnie są naprawdę trwałe, bo mówię, jak się je pije, to kilka godzin, tam 3-4 godziny wytrzymają, ale ja coś tak się nie mogę przekonać. Może to właśnie, może to jest kwestia po prostu przekonania, bo powinnam się częściej nim malować, to może bym się też przyzwyczaiła do takiego efektu na ustach, takiego trochę suchego. I dobra, ja się muszę ubierać i muszę wyjść w sumie z domu. Nie za bardzo mi się chce, bo wszystkie, słuchajcie, kości mnie bolą i to na maksa. W ogóle, czekajcie, wam coś jeszcze miałam powiedzieć. Ja pewnie zapomnę, bo za dużo informacji naraz. Jakbym się wczoraj z wami połączyła, to pewnie bym wam powiedziała to, co mam powiedzieć, a teraz kurczę. No dobra, jak mi się przypomni, to ja się z wami jeszcze przecież połączę wieczorem albo coś. Dobra, no to idę i do zobaczenia później. A, jednak mi się przypomniało i powiem Wam od razu, bo mogę zapomnieć wieczorem znowu. Słuchajcie, byłam na laserze znowu w piątek, ponieważ minęło już chyba 8 tygodni, od kiedy robiłam bikini i to był ten czas, że właśnie powinnam iść na kolejny zabieg. Więc zapisałam się, poszłam i słuchajcie, jak pani zobaczyła moją skórę, powiedziała, że powinnam iść do dermatologa, bo moja skóra jest tak sucha. I teraz słuchajcie, teraz uważajcie, to do Was powiem, bo pewnie ktoś mi napisze na dole, że piję za mało wody. Słuchajcie, ja bardzo dużo wody piję dziennie. Nie zawsze piję 2 czy 3 litry, ale półtora na pewno każdego dnia piję. Dodatkowo smaruję się naprawdę, słuchajcie, codziennie, czasami nawet 2 razy dziennie. I to nic nie daje, po prostu moje nogi, ręce, wszystko zresztą są tak suche, że aż ta skóra się sypie i zastanawiam się, od czego to może być. Pani, która wykonywała mi ten laser, ten zabieg, powiedziała, że czasami jest tak, że skóra potrzebuje czegoś od środka, może mam czegoś za mało, nie wiem, no ciężko powiedzieć bez żadnych badań, natomiast stwierdziła, że zwykłe takie balsamy, oliwki natłuszczające, nawet intensywnie natłuszczające rzeczy, w sensie jakieś emulsje, olejki, one mogą mi wcale nie pomóc, że mam w ogóle nie wydawać kasy, nie kupować tego, tylko iść do dermatologa. No i chyba, słuchajcie, tak zrobię, ponieważ ja nie mogę tej skóry nawilżyć i czasami aż głupio, bo wiecie co, mam krótsze spodnie i nawet ten dół nogi jest tak suchy, stopa, wszystko zresztą, tak więc może któraś z Was miała taki problem i musiała iść z tym do dermatologa, bo tak jak mówię, mi już się nie chce kupować tych balsamów, bo ja kilka tych balsamów mam, mam też oliwkę dla dzieci i to naprawdę nic nie działa. Wieczorem smarowałam się oliwką, teraz patrzę, moja ręka jest znowu sucha, no bez sensu zupełnie, tak więc no dobra, teraz już naprawdę uciekam i do zobaczenia później.
Cześć, chcę Wam bardzo podziękować za wszystkie komentarze, które zostawiłyście pod ostatnim filmikiem dotyczącym mieszkania, ponieważ każdy człowiek ma inne spostrzeżenia i widzę, że Wy też macie różne spostrzeżenia w zależności, gdzie mieszkacie, czy na parterze, czy u góry. Wiadomo, jest wiele czynników, które wpływają na to, między innymi czy jakie ściany są w bloku, gdzie jest usytuowany blok i tak dalej, co mamy przed blokiem, czy mamy plac zabaw, czy go nie mamy. Natomiast są takie rzeczy, takie cechy wspólne, które tyczą się zarówno parteru, jak i mieszkania na najwyższych piętrach i fajnie, że o tym napisałyście, naprawdę bardzo się cieszę, że tak zareagowałyście na ten filmik, bo te opinie Wasze są bardzo przydatne. Ktoś sobie wejdzie, kto akurat chce kupić mieszkanie, poczyta i myślę, że na pewno mu te komentarze pomogą. Ja nie do końca dobrze sprecyzowałam to odnośnie, co powiedziałam w filmiku odnośnie tego, że sąsiadka na parterze nic nie słyszy, ja słyszę wszystko. Słuchajcie, fakt jest taki, że ona mało słyszy. Ona nie słyszy, jak sąsiad pomiędzy nami na przykład siedzi w pokoju, głośno gada, się śmieje. Muzykę czasami słyszy takie dudnienie, ale generalnie dużo mniej słyszy niż ja i zastanawiam się, jak to jest możliwe. I to, co Wam powiedziałam, że ona muzykę słyszy, to chodziło mi o to, że jak on ma otwarty balkon, to wtedy ona słyszy, natomiast jak on ma zamknięty balkon, to ta muzyka, jakby ten dźwięk się tłumi w tym mieszkaniu, on idzie do góry. Ona czasami mówi, że ona nic nie słyszy. Nie wiem, jak to jest możliwe. W każdym razie, no nic, słuchajcie, jednym z najważniejszych czynników, które wpływają na to, jak nam się w danym miejscu mieszka, to są po prostu ludzie. Ludzie, z jakimi mieszkamy, nasi sąsiedzi i to jest chyba najważniejszy czynnik, który wpływa po prostu na jakość mieszkania, życia w danym miejscu. Tak więc życzę Wam samych fajnych sąsiadów, żebyście nigdy nie musiały się użerać z nikim, tak jak ja się użeram i niektóre z Was, bo czytałam komentarze. Dzisiaj Wam na pewno na nie podpisuję, tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Już teraz kończę tego vloga i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!